To jest krótka opowieść o tym, jak zaoszczędzić czas, niepotrzebne nerwy i pieniądze.
Jeśli codziennie napotykasz w swojej firmie na problemy z dostępem do dokumentów i brakiem informacji, powiedz stop bałaganowi. Zapewnij sobie odpowiednie narzędzie do zarządzania danymi.
Lubisz spacery po lesie? Wszyscy lubimy. Dlatego nasze rozwiązanie pozwoli ocalić lasy, abyś miał gdzie spacerować w wolnym czasie. A teraz będziesz miał dużo więcej czasu dla siebie i swoich bliskich.
Z myślą o Tobie i Twoim przedsiębiorstwie stworzyliśmy projekt Business Connect. Dzięki temu innowacyjnemu rozwiązaniu usprawnisz działanie swojej firmy. Dzięki innowacyjnej platformie zyskasz dostęp do aplikacji do zarządzania dokumentami i danymi. Zmęczyłeś się? Zapomnij o dotychczasowych uciążliwościach. Nasze rozwiązanie pozwala na dostarczanie dokumentów do biura rachunkowego drogą elektroniczną. Aplikacja pozwala na weryfikację dokumentu po jego zatwierdzeniu. Po przejściu całego procesu dokument zostaje wprowadzony do systemu księgowego.
Wielojęzyczny system umożliwia dostęp do raportów i analiz online wszędzie i o każdej porze.
Główne korzyści platformy Business Connect to oszczędność czasu, eliminacja błędów, automatyzacja procesów, ochrona danych, dostęp do informacji.
Oszczędzasz czas, nerwy i pieniądze. Sprawdź, jakie to proste.